Jesteśmy przed przeglądem obozu tanecznego Festiwalu Kieleckiego. Jest to 41. festiwal. W dzisiejszym przeglądzie konkursowym wystąpi 15 zespołów w 26 prezentacjach. Zespoły przyjechały na dzisiejszy przegląd z całej Polski oraz z Białorusi i Ukrainy.
Hej ho, do szkoły by się szło, a w szkole jak to w szkole, pies buziaków 100. Na lekcjach cicho szum, a potem istny szum ogarnia nas kolejny raz, bo już na przerwę czas.
Podobają mi się zespoły, które tutaj uczestniczą, ponieważ podejmują to ryzyko, to wyzwanie, że tu są i bardzo cieszymy się, że my też również możemy tu być.
Przyjechałyśmy ze Śląska, z Pawłowic. Pierwszy raz jesteśmy na takim festiwalu.
Tak, dziewczyny przygotowywały się tak naprawdę 2 miesiące do obozu, dlatego że po prostu tak, wzięłyśmy udział w Mistrzostwach Polski. Zajęły dziewczyny pierwsze miejsce, były to pierwsze zawody tak naprawdę dziewczyn, więc ogromny sukces. I zostałyśmy nominowane do tego właśnie festiwalu i mówię, dlaczego nie? Jeżeli ktoś nam daje taką szansę, to powinnyśmy skorzystać. Więc jestem bardzo, bardzo dumna z dziewczyn. Przyjechałyśmy z dwoma układami oczywiście. Pierwszy układ nazywa się Impossible, a drugi Till the World Ends. Także dziękujemy serdecznie za zaproszenie.
Spit it out, 'cause I'm dying for company. I notice that you got it, you notice that I want it. You know that I can take it to the next level, baby. If you want this sickness, sicker than the remix, baby, let me blow your mind tonight. I can't take it, take it, take no more. Never felt like this before.
Come on, get me on the floor. DJ, what you waiting for?
Jesteśmy zespół Aerobik. Przyjechaliśmy do Kielc z Piotrkowa Trybunalskiego. Duży zespół będzie tańczył gepardy i zebry oraz wodę. A my będziemy uczestniczyć na warsztatach, w których też będziemy tańczyć na wielkim finale.